Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I?
Witam Was wszystkich, jak zawsze bardzo serdecznie. Ja jestem Iza Easy, a jak widzicie, yy, jestem na Box P V P jeden kropka dwadzieścia, no jeden dwadzieścia, yy, na serwerze yy, tym od kawy dziewięćdziesiąt sześć. No i, no i ten, jak to się nazywa? Mm, mm, nie wiem, czy wiecie, ale ci, którzy grają na tym serwerze, czy tam grali, to wiedzą, że wcześniej to inaczej wyglądało wszystko, a teraz jest takie o. No właśnie, jeżeli... Ojejku, pójdę gdzieś, bo tu oni szaleją. Jeżeli wy mm, oglądaliście u mnie ten, jak to się nazywa, ten specjal na pięćset subów, to zapewne no, widzieliście, jak ja tam grałam, to tam właśnie inaczej to wyglądało, a teraz, o, patrzcie, tak to wszystko wygląda. Wiem, że no, trochę tego jest. Ja wiem, że to może tak trochę wkurzać, ale no ale cóż, no ja uważam, że ta sceneria jest dosyć ładna, tyle że yy, najgorsze w tym wszystkim jest to, że to wszystko jest takie wielkie i łatwo się pogubić. No, tu są te sety, te można sobie kupić od, wil, od villagerów, no ale no i właśnie co lepsze, to to, że jest, dodat- że jest dodatkowy ten Ender Chest dla, dla tych, że dla graczy, że wcześniej mie- był, były tyl-, był tylko jeden, a teraz są dwa. No i tutaj jest enchanting i w ogóle, no zasady są te same. I właśnie jest takie pytanie, czy jest... Wow, a i właśnie jest też taka wyrzutnia. O, tak to wygląda. O, spawn.
O, tak to wygląda. No i oczywiście komendy są te same. Mm, I są też nowe, nowe te sety. No nie wiem, chyba jest ich więcej. No nie wiem, czy jest teraz więcej, czy mniej. No dobrze, jest wymiana surowców i oczywiście są, teraz jest siano. Trochę, no siano jest najcenniejsze, no ale to trochę dziwne tak płacić sianem. Dobra, cyk, cyk, cyk. O. I co lepsze, bo wcześniej to trzeba mieć kon-, trzeba było mieć konkretną ilość pewnych rzeczy, żeby dostać ten, tą srebrną łzę, a teraz to jest, y, y, za jedno można dostać wszystko. No dobra. No i to jest jeden. Teraz jest kantorzysta i oczywiście jest mniej tych, tych różnych tam y, środków płatniczych, ale trzeba na nie więcej zbierać. O, tak, bryłka złota. No, nie będę tego robić wszystkiego. Oczywiście można też wstecz wszystko robić mm, na odwrót i no, przydatne itemy. No, tak, wiem. Co tam jeszcze? Hmm. A, pokażę wam, jak wygląda kopalnia. Yy, warp. Yy, kopalnia. O, tak wygląda kopalnia. No, w sumie, mm, no, tutaj jest takie pomieszane, to, to tam różne tam. No i tu jest też kopalnia dla V I P, do której nie można wejść. No i to nawet fajne jest, bo wcześniej to było takie coś, że była ta kopalnia ta bezpieczna, no i, no i dalej było te wyjście tam na zewnątrz, te, wiecie, tam ta kopalnia, gdzie już tam strefa P V P, a tutaj wszystko jest takie oddzielone. No naprawdę, podoba mi się to, no ale w ogóle łatwo się pogubić jest, no, no ale cóż wam będę opowiadać. A, jeszcze taka informacja, yy, jak zapewne wiecie, niedługo będę robić ten yy, pierwszy odcinek yy, tego mojej serii Minecraft jeden dwadzieścia z Izą. No i mm, na, na swój kanał YouTube y, wrzuciłam tą, jak to się nazywa, y, y, zdjęcie, tam ry-, obrazek przedstawiający nakładkę na mm, taką ozdobną nakładkę na taki szablon na, na miniaturki moi, moich odcin-, y, odcinków, tak. To właśnie takie coś będzie. Oczywiście możecie dać jakieś porady, c-, co mogę poprawić i tak dalej. A, jeszcze taka jedna informacja dosyć ciekawa. Yy, yy, w środę przyjeżdża Andrzej Duda do Szczecina, ponieważ moi dziadkowie, yy, uczestniczyli w tej, mm, w Solidarności i właśnie mój dziadek ze wsi przyjeżdża do Szczecina i tam, y, będzie przecinał jakąś wstęgę, bo tam na wałach, y, Chrobrego powstał jakiś nowy pomnik. No i takie tam, więc możecie, ym, spodziewać się filmu, no i chyba też może będę w telewizji w najlepszym przypadku. No to w sumie wszystko na dzisiaj. W takim razie, y, komentujcie, subskrybujcie i niczego nie żałujcie. Mówi do Was Iza Easy. Cześć!